Cześć! Dzisiaj zajmiemy się oddechem, który wzmacnia procesy myślowe. Dokładnie. Tak, właśnie, dokładnie tak. <laughs> Jest to bardzo potężne narzędzie, które wpływa na wszystkie nasze zmysły smaku, zapachu, węchu, dotyku, wzroku. I bywa tak, że czasami jest nam trudno wyobrazić sobie nas samych w lepszej sytuacji życiowej niż w tej, w której jesteśmy, gdzie mamy wystarczająco wszystkiego: zdrowia, pieniędzy, prawdziwych przyjaciół, miłości, radości. Mimo że próbujesz ze wszystkich sił myśleć pozytywnie, przyciągając do siebie obfitość tego wszystkiego, nie zawsze nam się to udaje, nie zawsze ci się to udaje. I wtedy właśnie przychodzi do nas oddech, który dzisiaj sobie zrobimy. Oddech 4, 8, 8, 4, <laughs> tak można go sobie nazwać, który pomaga przeprogramować nasz mózg, aby to, co chcemy osiągnąć, stało się prostsze i bardziej wykonalne dla nas. Dzięki temu oddechowi twój umysł zacznie bardziej świadomie być, bardziej może świadomy tego, co tworzysz w swoim życiu. Będziesz czuć pełną integrację z tym, co czujesz, z tym, co mówisz, z tym, co myślisz i zaczniesz kreować tylko to, co rzeczywiście chcesz. Jeśli za pierwszym razem będzie ci ciężko i może nie będzie ci tak szło, jakbyś chciała, chciał, żeby ci szło, nie zrażaj się tym, proszę. Codzienna praktyka sprawi, że z każdym razem, z każdym kolejnym razem, kiedy będziesz próbować robić ten oddech, będzie ci po prostu łatwiej. Po prostu z czasem opanujesz tą technikę, a twój umysł zacznie tworzyć rzeczywiście to, czego pragniesz, to, co chcesz. Przejdźmy zatem do tego ćwiczenia. Jest to bardzo prosty rytm. Oddychamy nosem, oczywiście. Robimy wdech na 4 sekundy, następnie robimy pauzę na wdechu na 8 sekund, po czym wydychamy powietrze przez kolejne 8 sekund i zatrzymujemy się na wydechu na 4 sekundy. I powtórzymy sobie ten oddech właśnie w ten sposób poprzez 12 rund. No okej. Zaczniemy od krótkiej relaksacji, 3 spokojnych wdechów i wydechów i potem przejdziemy właśnie do tych 12 rund tego oddechu 4, 8, 8, 4. Nic się nie martw, poprowadzę Cię przez niego swobodnie. Okay. Usiądź wygodnie. Może to być ze skrzyżowanymi nogami. Ja siedzę na poduszce, aby moje biodra były trochę wyżej, żebym miała swobodny dostęp do mojego brzucha i do klatki piersiowej, żeby móc swobodnie oddychać. Także polecam zwinąć może koc bądź ręcznik i podnieść po prostu trochę biodra do góry, skrzyżować nogi. Możesz zrobić to na krześle bądź na leżąco, jeżeli czujesz, że potrzebujesz mieć więcej wygody i na przykład wsparcie, bądź nawet możesz siedzieć właśnie tak jak ja, ale mieć za sobą ścianę, aby móc oprzeć plecy. Usiądź wygodnie, odłóż sobie gdzieś swobodnie ręce.
Możesz też zamknąć oczy, jeżeli czujesz, że pomoże Ci się to bardziej skupić. Także zamknij sobie oczy. Rozluźnij barki, rozluźnij ręce, puść luźno brzuch, rozluźnij biodra, nogi. Puść luźno wszystkie mięśnie swojej twarzy, rozluźnij żuchwę, tak aby zęby się nie zaciskały. Weź swobodny, spokojny wdech, delikatnie wyciągając plecy do góry, może wyciągając delikatnie też tył szyi, a z wydechem rozluźnij raz jeszcze całe ciało. Zauważ swój oddech, zlokalizuj go, gdzie on się najbardziej manifestuje. Poobserwuj go przez chwilę. Zobacz każdy wdech, każdy wydech. Spróbuj osiąść w swoim oddechu. Może z dalszą obserwacją oddechu troszkę bardziej zrelaksujesz swoje ciało w pozycji siedzącej bądź leżącej. Następnie weź spokojny, głęboki wdech nosem. Króciutka pauza u góry i spokojny wydech nosem do końca. Głęboki wdech nosem, spokojny, powolny i spokojny wydech nosem. I jeszcze jeden pełny, spokojny wdech nosem, zanim zaczniemy sobie nasze ćwiczenie oddechowe. I spokojny wydech nosem. Zrób wdech na 4, 3, 2, 1. Pauza na 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wydech na 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pauza na dole. 4, 3, 2, 1. Wdech 4, 3, 2, 1. Pauza u góry 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wydech 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pauza 4, 3, 2, 1. Wdech 4, 3, 2, 1. Pauza 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wydech 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pauza 4, 3, 2, 1. Wdech 4, 3, 2, 1. Pauza 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wydech 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pauza 4, 3, 2, 1. Wdech 4, 3, 2, 1. Pauza 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wydech 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pauza 4, 3, 2, 1. Wdech 4, 3, 2, 1. Pauza 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wydech 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pauza 4, 3, 2, 1. Wdech 4, 3, 2, 1. Pauza 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wydech 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pauza 4, 3, 2, 1. Wdech 4, 3, 2, 1. Pauza 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wydech 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pauza 4, 3, 2, 1. Wdech 4, 3, 2, 1. Pauza 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wydech 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pauza 4, 3, 2, 1. Wdech 4, 3, 2, 1. Pauza 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wydech 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pauza 4, 3, 2, 1. Wdech 4, 3, 2, 1. Pauza 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wydech 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pauza 4, 3, 2, 1. Ostatni wdech 4, 3, 2, 1. Pauza 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wydech 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pauza 4, 3, 2, 1. Wróć do naturalnego rytmu swojego oddechu. Spokojne wdechy i wydechy. Zauważ, jak się teraz czujesz. Czy w pewien sposób twój umysł czuje się troszkę lżej? Czy zauważyłeś, zauważyłaś cokolwiek w trakcie tego oddechu? Czy może twój umysł był całkowicie skupiony na każdym wdechu i wydechu, może też na liczeniu razem ze mną? Możesz mieć jeszcze przez chwilę zamknięte oczy. Niech ten oddech przyniesie Ci obfitość, której pragniesz w tej dziedzinie życia, w której właśnie chcesz, aby ta obfitość się objawiła. Czy to są właśnie zdrowie, finanse, czy miłość, czy radość, czy może przyjaciele, czy cokolwiek innego materialnego bądź mniej materialnego. Mam nadzieję, że ten oddech właśnie przyniesie Ci drogowskazy, może otworzy jakieś nowe drogi w związku właśnie z tą obfitością. Możesz otworzyć oczy, jak jesteś gotowa, gotowy. Pochyl głowę w kierunku swojego serca, umysł w kierunku swojego serca. Dziękuję Ci za to, że tutaj dzisiaj jesteś i możemy razem zmieniać swoją rzeczywistość. Dziękuję i do zobaczenia.